Dzisiaj jeszcze chcę Wam powiedzieć o rozwiązaniu zadania cztery trzy z, ta, z ubiegłorocznej matury, czyli tego zadania o ciągu liczb i o szukaniu podciągu liczb mających wspólne podzielniki. To było, znaczy tu sobie wypisałem takie przykładowe liczby, może je napiszę trochę większe tu. I chodzi o to, żeby znaleźć wśród nich taki ciąg, w którym wszystkie liczby mają jakiś wspólny podzielnik i znaleźć najdłuższy. Dobra, musimy oczywiście skorzystać ze z właściwości, która tam była podana, że największy wspólny dzielnik liczb A, B i C, no to jest to samo, tak można rekurencyjnie to powiedzieć, że to jest, że to jest N W D od tych pierwszych. No właśnie, no co napisałem pięknie. E, tak zrobię. Że liczymy N W D od powiedzmy drugiej i trzeciej, a potem to, co wyszło, łączymy z pierwszą i znowu liczymy N W D z tych dwóch liczb. Nie? I taka właściwość. No bez niej to w ogóle byśmy tutaj nie zrobili nic. E, dobra, mamy takie liczby, nie? Przepiszę je sobie tutaj, dlatego że to nie są liczby z zadania tam. To są takie, które ja wymyśliłem. Yy, no, musimy tak jakby, najpierw popatrzmy na to tak praktycznie, tak intuicyjnie i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No dobra, widzimy, że tak, dziewiątka i dziewiątka to jest taki ciąg, potem trójka również, no i, i na tym się kończy. Potem czwórka z czwórką ma coś wspólnego, piątka z nikim, dwójka z dwójką pięknie, z ósemką również i dalej z dwójką też, bo tu jest dwa, no i znowu pięć. Czyli tak jakby <laughs> na piechotę umiemy to, umiemy powiedzieć, że, że tu są takie ciągi o długości trzy, cztery, dwa, ten będzie najdłuższy. Pewien kolega z internetu tutaj na filmie pokazał rozwiązania różnych rzeczy z tamtej matury, między innymi takie rozwiązanie, które tutaj, które miało taką dość dużą złożoność, ale być może było w miarę zrozumiałe. On, yy, on jak gdyby poszukiwał w ten sposób. Brał sobie pierwszą liczbę i jechał z kolejnymi liczbami, liczył te, nie, te wspólne dzielniki, aż natknął się na czwórkę, która mu to przecinała. I potem proponował, żeby ym, zacząć od drugiej liczby i znowu jechać, aż mu to przejdzie. I tak dalej. I to były takie jakby próby. No, tu będzie krótka, to będzie krótka. Potem tu będzie taka właśnie dość długa i tu będzie żadna. I yy, no, ale niestety ten jego algorytm No miał dwie pętle w sobie. Pętla pierwsza for i w niej drugi for. Niezależnie od tego, że te fory tam, że ten drugi for miał ograniczoną, ym, ograniczony zakres, czyli nie leciał pełny n kwadrat, to jednak było to rzędu n kwadrat. To rozwiązanie sobie po, po prostu zobaczcie na necie yy, i pomyślcie, czy by się tego nie dało zrobić sprytniej. Yy, Ja powiem coś takiego. Jest pojęcie algorytmu online'owego, algorytm online. On, żeby dać odpowiedź, nie musi od razu widzieć wszystkich danych, tylko może sobie tak iść po kolei, zbierać sobie z boku takie śródwyniki i jak dojdzie do końca, to będzie już miał ostateczny, dobry wynik. Właściwie takim algorytmem online'owym jest troszkę ym, znane przez nas doskonale szukanie maksimum w nieposortowanej tablicy. Bierzemy sobie jakieś, jakiś pierwszy element, potem porównujemy z każdym następnym i ewentualnie chowamy, jeżeli jest nowym maksimum, nie? W szczególności zauważcie, nie, nie porównujemy liczb każda z każdą, nie? Nie robimy takiego turnieju każdy z każdym i teraz ten, kto nie będzie miał porażki, ten jest największym, ten jest maksimum. Nie, tylko robimy to tak krokowo, stopniowo, tak jakby online'owo. Dobra, tu, tu trochę bajam, ale wiecie, te wszystkie moje filmy to nie są jakby mm, gotowe rozwiązania jakichś gotowych zadań, że po prostu to przepisać, nie wiem, co napisać na jakiejś ściądze coś. No, no ja w głowie w ten, takiej koncepcji nie mam. Ja raczej chcę wam pokazać jakieś zagadnienia, które sobie przemyślicie i zrozumiecie, przeliczycie na własnej kartce potem. No bo według mnie to, według mnie i tam, i wmawiam to wszystkim moim uczniom, że, że tylko to jest jak gdyby droga do jakiegokolwiek sukcesu. Tak się zawiesiłem, ale nagranie, no, nagranie raczej leci. Dobra. No więc zobaczcie, jaką ja mam tutaj propozycję algorytmu, który byłby jednoprzebiegowy. Musimy sobie wprowadzić takie pojęcie takiego bieżącego, bieżącego największego wspólnego, naj, największego wspólnego dzielnika. Dobra, jak mam dziewiątkę, no to oczywiście ona sama z sobą się dzieli, no to, no to, to N W D wynosi dziewięć. Potem dziewięć i dziewięć, no to jest znowu dziewięć. dziewięć i trzy jest trzy, jest ok. To trzy i cztery, tu jest jeden. O, uwaga, tu się coś stało.
jeden i cztery, no właśnie, przepraszam, jak się stała jeden, to tutaj trzeba wziąć tą czwórkę i czwórkę, czyli jak gdyby, no tego teraz tutaj nie zanotuję konkretnie, ale cztery i cztery to jest cztery. cztery i pięć to jest znowu jeden, czyli znowu tu się ucięło, tu się też ucięło. jeden i dwa, no to pff, no na razie nie ma kontynuacji, dopiero dwa i dwa dają nam dwa. Znaczy tutaj technicznie to dotychczas było, no pięć z dwójką powinienem porównać, prawda? I wtedy daje nam jeden, więc ok, tu jest jeden dotychczasowe. dwa z ósemką daje znowu dwa, dwa z dwójką daje dwa, no i piątka i dwa daje jeden, więc tu się ucina, więc dotąd jest ten ciąg. Wydaje mi się, że nie musimy nigdy wracać do początku. Jesteśmy w stanie cały czas brać następną liczbę i porównywać ją, znaczy wkładać ją do N W D z poprzednią i tylko odpowiednio reagować, jak nam tu wyskoczy jedynka albo nic więcej. Bo gdybyśmy chcieli zliczać długość tego, tego ilość tych kroków wykonanych bez jedynki, czyli bez tego urwania, no to byłoby fajnie. Zobaczcie, jak zrobimy tam jeden, dwa, trzy, no tu znowu źle, nie? Więc tu jakby do jeden się resetuje, tu jest dwa, tu znowu do jeden się resetuje, tutaj też do jeden się resetuje, potem tu jest dobrze, czyli dwa dodaje trzy, dodaje cztery, zliczam, zliczam, tu znowu się resetuje do jedynki, czyli znowu jest jeden. I zobaczcie, tu jest ciąg o długości trzy, dwa i cztery. Dobra, żeby, żeby nie, żeby nie mieszać i żeby to nie trwało zbyt długo, to ja tutaj sobie na kartce, znaczy na kartce, na tablicy wcześniej napisałem taką propozycję mojego algorytmu, więc po prostu ją obejrzyjmy i spróbujmy ją zrozumieć. Czary mary. Ym, troszkę małe, co? Otóż w każdym, w każdej chwili będziemy mieli taką zmienną, która się nazywa, nazwałem ją prev, czyli previous, czyli będziemy pamiętać, jaka poprzednio była ta N W D. No, tutaj nazywam to N W D, a to jest to samo, co, co previous. Wprowadzę sobie zmienną L, czyli length, długość, dotychczasową długość tego ciągu. I co ja tam jeszcze mam? No i C. C to będzie taki bieżący wynik, bieżąca, bieżące N W D. I teraz co my tu robimy? Jakoś to trzeba będzie zainicjować, a to się nie martwmy. Dla i od jeden do n, czyli dla każdego elementu, no być może zacznijmy od drugiego, żeby mieć, żeby nie mieć problemu. Co robimy? Liczymy Liczymy sobie N W D z bieżącego elementu i tego poprzedniego i tu nam powstaje to C. I potem mamy dwie możliwości. Jeżeli C wyszło jedynką, czyli jest jakby tutaj, no to twierdzimy, że skończyła się pewna seria i zaczynamy nową. Wobec tego zmienna start staje się i, czyli jakby zaznaczamy sobie, że tutaj zaczął nam się nowy, no jestem w tym, miałbym być tu, ale przeskoczyłem tu. Zaznaczamy, że tu nam się zaczął now, nowa seria. Długość L wpisujemy jako jeden, a poprzedni iloraz, poprzedni dzielnik ustawiamy właśnie na to, co było tutaj. No to był ten ząg, to było to zająknięcie, co miałem, co miałem przed chwilą, nie? Czyli jeżeli tu jest jedynka, to to, to czwórka leci tu. Czwórka się tu przepisuje do tego prewa. Natomiast jeżeli na przykład jesteśmy dalej, czyli tak jak właśnie tutaj, mamy dziewięć i dziewięć, no wynik, czyli to C będzie wynosiło również dziewięć, ono jest większe niż jeden, wchodzimy w tą opcję. To wtedy co? To wtedy wiemy, że jesteśmy wewnątrz ciągu, czyli L-kę zwiększamy z jeden na dwa, poprzednika przyjmujemy, że jest taki jak ten wynik teraz, czyli to ląduje tutaj, nie? Ten wynik przepisujemy do, do tej zmiennej, która mówi, jaki poprzednio wyszedł, jaki jest obowiązujący chwilowy dzielnik, który jest dobry. To szczególnie jest ważne tutaj, bo żeby tu nam coś się nie zaburzyło, bo porównujemy dwójkę z ósemką, wspólny dzielnik jest dwa, wobec tego to dwa ląduje w, w bieżącym wyniku. I dzięki temu dwa porównamy z dwójką i znowu nam wyjdzie dwa. Więc, więc ten bieżące N W D wkładamy do prewa, żeby się pamiętało. No i tu byłoby fajnie. Dotąd, dotąd jakby sobie radzimy, ale teraz trzeba zrobić jeszcze jedną rzecz, to znaczy trzeba szukać tego najdłuższego ciągu. No bo na razie jakby te ciągi znajdujemy w sensie takim, że wiemy, kiedy się następny zaczyna i sobie ten start przesuwamy, nie? No ale jednak tak naprawdę za każdym razem powinniśmy zap- zapamiętać też, kiedy, że jakiś ciąg się skończył i go sobie zapisać. Zresztą w, w rozwiązaniu W tym filmiku, który tam, na który się powołałem, też jest dokładnie taka instrukcja. Tam się to nazywa bodajże długość max, element max, N W D max. U nas będzie tak samo. Czyli tak, jeżeli długość przed chwilą obliczona jest większa niż jakaś poprzednia L max, musimy ją jakoś zainicjować, ale to jest banał, to wtedy zapamiętajmy sobie właśnie te, te dane, które mamy w tej chwili. Mianowicie ten start, gdzie to było, na przykład no wtedy ten start był tutaj, długość jaka była, no i ten zdaje się dzielnik. No więc długość zapamiętujemy, start zapamiętujemy i C zapamiętujemy dzielnik. No i właściwie algorytm mamy skończony, bo zauważcie, że jak dojdziemy do samego końca, to yy, tu nam wyjdzie L równe trzy, więc to wszystko zapiszemy. Tu nam wyjdzie L równe dwa, więc nic nie będziemy zapisywać. Dalej obowiązuje ten start i ten czynnik yy, będący trójką. A jak dojdziemy tutaj, do tej kolumny, no to okazuje się, że czwórka jest większa niż trójka, wobec tego ją tam przepiszemy. A dlaczego tu zrobiłem lub równe? Yy, dlatego, że jeżeli jesteśmy w danym ciągu, na przykład tu w tym miejscu jest trzy, to te ciągi się już zrównały, ale ten ciąg już się nie wydłuży nigdy, bo on już jest za nami, a ten jeszcze ma szansę się wydłużyć. Dlatego ten będzie przynajmniej na, no, na równo na pierwszym miejscu. Dzięki temu ten algorytm ma taką właściwość, że on zwróci nam ostatni z ciągów, które byłyby o, o tej samej długości. Nie, jak będzie, jak będzie parę razy trzy, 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 to on nam wskaże ten ostatni. Ma tą właściwość. A gdyby było ostre, to wtedy, to wtedy nam, tylko wtedy jak będzie większy ciąg, to wtedy go zapiszę. Ale i tak, i tak, jeżeli jest tylko jeden lider, znaczy jeden ciąg o długości najdłuższej, największej, no to wtedy na, i tak algorytm nam go wskaże. Dobra, za dużo się rozgaduję, wiem, ale to jest po prostu fajne, fajne, prawda? Fajne. No, jak sobie to wszystko przejdziemy, to teraz jeszcze tak, jak to wszystko zainicjować? No, zależy, czy zaczynamy od jedynki, czy od zera. Ale jeżeli zaczynamy numerację tej tabeli, tej tablicy od zera, a dopiero rozważamy od jeden, no to na początku trzeba nadać wartości początkowe i wydaje mi się, że tak, że prev powinien dostać wartość t od zera oraz c powinno też dostać taką samą wartość. Nie, no bo to c, nie, c właściwie jest niepotrzebne, bo będzie od razu obliczone. Tylko prev musi istnieć, no i start by się przydało znać. No, oczywiście zakładamy, że, mm, że no, pierwszy potencjalny ciąg zaczyna się od początku, czyli od, no właściwie powinienem powiedzieć, że indeks zero, nie?
Tak. No i długość. No długość też zakładamy, że długość wynosi jeden, nie? Jeżeli następny element będzie miał coś wspólnego, no to ta długość po tym elemencie będzie wynosiła dwa. Wobec tego początkowa wartość tego L wynosi jeden i, i tak to powinno być. Wiecie, zwykle, zwykle algorytmy takie właśnie, takie online'owe albo takie jakby postępujące, najłatwiej się projektuje, że najpierw się bierze środkowy krok tej pętli, tak żeby, wiecie, tak jak w matematycznej indukcji, żeby ze stanu n minus jeden zrobić prawidłowy stan n, a dopiero potem się martwimy, jak to zrobić, żeby, żeby nam algorytm dobrze wszedł do pierwszej pętli i potem jeszcze dobrze się zakończył. Zauważcie, że gdyby nie było tego wszystkiego, no to już w momencie prze, przetworzenia tej dwójki na ostatniej pozycji, ta czwórka zostanie przepisana tutaj, no i będziemy mieć wynik, czyli po prostu po tej całej pętli wystarczy odczytać L max, to będzie długość, nie? Oraz start max, to będzie kiedy się zaczął ten ciąg, na którym indeksie, no i dzielnik, czyli jaki jest ten największy wspólny dzielnik tego najdłuższego ciągu. No a jeżeli po tej dwójce będzie jakaś ta piątka, która to zresetuje, no to właściwie żadna różnica, bo wtedy po prostu jeszcze raz tą pętlę wykonamy, obliczymy ten N W D, to wyjdzie nam jeden, tutaj zrobimy jakieś takie czynności, ale nie przepiszemy ich już tutaj, bo to przepisujemy tylko w przypadku else'a, czyli w przypadku, jeżeli ten ciąg ma co najmniej długość dwóch. Bo tam w założeniu, w zadaniu też jest powiedziane, że taki ciąg ma co najmniej dwa elementy, a nie liczymy ciągów pojedynczych, no bo każda z tych liczb jakby była względnie pierwsza, no to, to byłoby n minus jeden jednoelementowych ciągów, nie? Które mają wspólny dzielnik, ale to chyba nie o to chodziło. Dobrze. Oczywiście to nie jest banalne, więc, ym, ale za to ma złożoność liniową. No przepraszam bardzo, ale naprawdę ma. Tutaj nigdy nie cofamy się, żebym nie powiedział wstecznie. I tu nigdy nie cofamy się. Przechodzimy to raz. Cała idea jest po prostu w takich instrukcjach. Typu w pewnym momencie zapamiętaj sobie w jakiejś zmiennej wynik poprzednich obliczeń i on ci będzie potrzebny w następnym obiegu pętli, na przykład tu. I nie musisz się wracać, żeby go na nowo obliczyć. Tak działają algorytmy online'owe, nie? One znają tylko bieżący element i tylko muszą znać poprzedni iloraz, no i ewentualnie tą, zliczają tą długość yy, i tam to, ten dzielnik, ile on wynosi.
Tak. Czas podsumować, bo jak zwykle jest dłużej niż chciałem mówić i to tak jest. Dobrze. Nie wiem, czy jeszcze jakiś film przed maturą zaawansowaną zrobię. Przelecieliśmy parę tematów. Jeszcze raz mówię, że tak naprawdę wbierzcie sobie te, te zadanka i sobie po swojemu je liczcie i kodujcie. I najważniejsze jest, żebyście rozumieli ideę, czyli jak to zrobić na papierze, na cyfrach. Wydaje mi się, że w tej sytuacji kod się po prostu sam napisze. I też mam nadzieję, że no cóż, że, że, że egzaminatorzy będą widzieć, że jest jakaś idea w tym algorytmie, a jeżeli jest nawet pomyłka, że zaczynamy od, wiecie, słynne od zera albo od jeden, albo lub równe, nie lub równe, pff, czy tam co by było, gdyby ten największy ciąg był pierwszym albo ostatnim. No owszem, no to też jest oceniane, ale to nie jest aż takie kluczowe według mnie. Yy, no, skoro mówię, że nie wiem, czy mnie jeszcze zaskoczycie jakimś komentarzem i poprosicie o jakiś filmik, być może tak, ale jeżeli nie, to znowu to, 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 to życzę Wam wszystkim przede wszystkim już teraz dobrego wyspania się przed maturą podstawową, bo to już od poniedziałku i już sobie myślę, że sobie odpuśćcie. A gdzieś tam w połowie tygodnia może wrócimy do tematu i można by jeszcze coś powtórzyć przed, przed rozszerzoną, ale to tylko na zasadzie takiej, żeby być naprawdę w dobrej formie też fizycznej. Dobra, wymądrzam się, wymądrzam, nie wiem, czy mnie kto o to prosił, czy mnie kto o to pytał, prawda, prawda. Taki już jestem, no. Dzięki za uwagę i mam nadzieję, że Wam to coś w głowie rozjaśniło. Ja to se mogę, nie? Bo przecież ja już nie muszę nic pisać. No. Heja.